Cześć, siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak zwykle problemy techniczne, więc niestety pierwszą zdrapeczkę prawie w całości zdrapaliśmy bez udziału widzów, a dzisiaj zajmujemy się generalnie pięcioma zdrapeczkami po 10 zł, które być może dadzą nam duże pieniążki, być może nie dadzą nam dużych pieniędzy, natomiast postanowiłem, że od przyszłego odcinka, czy od tego odcinka właściwie zajmiemy się generalnie, no cóż, otwieraniem tych droższych, lepszych zdrapek z większą szansą na wygraną, żeby sztucznie nie zapełniać po prostu czasu, tak, i sztucznie nie zapełniać odcinków, a żeby dać Wam troszkę emocji, więc ruszamy dalej. Mamy piąteczkę, która niestety nam również nic nie wygrywa. Lecimy z kolejnymi liczbami. 28 również nic w tym momencie. I mamy jeszcze jeden rządek. A więc 11 nie występuje w tej liście. No i cóż, z racji tego, że gdzieś tam początek mi się źle dograł, to ostrość głupiała i tak dalej, to mamy tutaj wygrywające liczby, tu liczby, którym odpowiadają odpowiednie kwoty i po prostu trafiając wygrywamy. Tutaj również nic, 35 również nic i ostatnia szansa 3. Czyli niestety, o zobaczcie, pierwsza zdrapeczka nie wygrała niczego, ale mamy jeszcze 4, o, 4 inne, więc odrywamy kolejną i zaczynamy zabawę. Drapiemy oczywiście na początku wygrywające liczby, a dzisiaj zwycięski zestaw liczb to 11, 39, 18, 12 i 3. I zaczynamy. No już widać, dwójeczka z przodu niestety nie daje niczego. 40 blisko, a tak daleko. 9 niestety też nam nic nie da. 14 też nic, czyli póki co jesteśmy już dyszkę na pewno w plecy. Czy szczęśliwa trzynastka? Nie tym razem. Żadnego zestawu z zakresu 20 nie ma. Właściwie żadnej liczby z zestawu dwudziestek nie ma. Siódemeczki również tu nie mieliśmy. 17, tak blisko, a tak daleko. Dwójeczka nie, bo mamy trójeczkę, więc drugi rządek niestety w tym momencie kończy się również bez wygranych. Mamy jeszcze dwa rządki do zdrapania. 37 nadal nic.
33 również nie daje nam dużych pieniędzy, a właściwie żadnych. Dwójka z przodu oznacza naturalnie, że kolejna liczba przepadła. Szósteczka także. I ostatni rządek, ostatni tutaj moment tego rządku również nic. Tak więc lecimy z dokończeniem. 21 nie daje nic. No 26 podobnie. 32 również. Piąteczka. Nie dla nas i ostatnia liczba zaczyna się od dwójeczki, więc również nie daje niczego. Zatem dwie zdrapeczki póki co w dupkę. Mamy 20 zł przegrane i lecimy z trzecią. Naturalnie na samym początku wygrywające liczby, czyli tych, których będziemy z takim wielkim utęsknieniem poszukiwać. No tutaj mamy dwudziestki, więc pewnie na dole będzie ich bardzo mało. Czyli mamy 6, 12, 38, 27, 22 i fruniemy. Tak jest, dwie pierwsze liczby niestety nie dały nam nic. <clears throat> Trzecia liczba również, czyli 50 nie dla nas. 26, czyli znowu tak blisko, a tak daleko. 35 również nie było w tym zestawie. Podobnie jak 34. Jedyneczka także nie była przewidziana. 36 nie było wygrywających. Czwóreczka też nie w tym zestawie, moi drodzy. Zobaczcie, 37, a my tu mamy 38, więc niestety. Ale również ten rządek przedstawia wartość jedynie opałową. 21. Nic. Numer 40 nieobecny w naszych wygrywających niestety. Podobnie jak dwójeczka. 14 także nieobecne. 29 brak. Liczby 15 też nie uświadczymy. Podobnie jak liczby 9 za 200 zł.
16 za 200 nie dla nas. 38, 28, 37, 27 też nie. I ostatnia szansa na sukces. Niestety przegrana 13 również nie jest dla nas szczęśliwa, tak więc 30 zł w plecy. Na jakieś tam pocieszenie, może jakaś łapka w górę by się przydała. Czy komentarz dodający otuchy. I lecimy z przedostatnią zdrapką. Naturalnie najpierw wygrywające liczby, które to są następujące. 35, 6, 21, 32, 40. I niestety 30 na dole, a 40 u góry. A siódemka, czyli też nic. Proszę bardzo, znaleźliśmy złoto i do złota mamy przypisaną kwotę, czyli dyszkę wygraliśmy, póki co ta zdrapka jest na 0. Co będzie dalej? 25 niestety nie było. 39 tak blisko, a tak daleko. Jedyneczki naturalnie nie ma. 27 również, no ale chociaż mamy tą zdrapkę wyrównaną. Trójeczka też nie nasza. 23 nie mamy w tym zestawie niestety. No zobaczcie, bo nam tu troszkę podświetlenie ucieka. 13 nieszczęśliwa. I znowu złoto, czyli już dwie dyszki. Jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej wyrównania. 24 niestety nie. 26 też niestety nie. 29 też nie bardzo. 12 nie występuje. I ostatni rząd, czy będzie szczęśliwy, czy nie. Ósemka niestety nie. 16 też nie mamy w tym rządku. 15 również nie mamy.
Podobnie jak 37. I podobnie jak dwójeczki, no ale tutaj chociaż dwie dyszki zarobione, więc powiedzmy w tym momencie... No w tym momencie jesteśmy dwie dychy do tyłu, tak? Bo wydaliśmy już 40, wygraliśmy 20. Więc dwie dychy, nie dychę, przepraszam, mój błąd. I ostatnia zdrapka, czy będzie szczęśliwa, czy będzie nieszczęśliwa, okaże się już za chwilkę. 14, 24, 1, 28 i 36. <clears throat> I zacznijmy zabawę. Drapanko. 25 nie ma. Trzynastki naszej nieszczęśliwej też nie ma. Dla odmiany natomiast piąteczki również nie ma. 26 nie powtarza się tam u góry. 29 też nam się nie powtórzyło niestety. 18 podobnie. 21 również. I lecimy, lecimy, lecimy. 27 niestety. <clears throat> No jeszcze dwa rządki z kawałkiem, a nuż widelec nam się coś tu odmieni. Chociaż 30 również nie jest obecna. Podobnie jak 23. I uwaga, dwa ostatnie rzędy. Chwila prawdy, najważniejszy element naszego drapania. Niedawno mieliśmy 40 w innym zestawie liczb wygrywających. 33 też się nie łapie. Podobnie jak 03. Jak 16. Jak 39. Tak jak siódemka. I kończymy, kończymy, kończymy. Czy nam się troszkę los odwróci? 15 również nie w tym zestawie. No, ostatnie trzy liczby, moi drodzy. 38 niestety gówno. 31 podobnie. No i ostatnia szansa, ostatni moment. 12, więc niestety, moi drodzy, cała zabawa skończyła się tym, że mamy tutaj wygrane 20, wydaliśmy 50, 30 zł w plecy. A ja jeszcze raz dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.